KFD Cytrulina. I pompuje, i smakuje, a przy tym mało kosztuje.
No.
Siemano, siemano, dzisiaj opowieści ławkowe, bo siedzimy każdy na swojej ławce, takie siłowniane i siłowniane opowieści ławkowe.
Skrypty. Opowieści skrypty.
Jesteśmy u Grześka Wałki razem z Dominikiem przy czeskiej granicy.
Przy czeskiej granicy. Cześć wam w ogóle.
A to nawiązujesz do czegoś, czy co?
Słucham? <laughs>
To już jest czasem mrówek i sprytu w sumie.
Ja nawiązuję do twojej rozmowy z nami na sygnalu, no nie? Bo jedzenia jest dużo.
Jedzenia jest dużo.
Ogólnie tak, chcielibyśmy sobie zrobić dzisiaj takie luźne gadki, stricte sportowe, dla Was jakieś ciekawostki, doświadczone kontuzje, jak można było ich uniknąć, a może czy coś wniosły ciekawego do naszego życia, jakieś lekcje z tego wyciągnęliśmy, no i ogólnie jakieś takie luźne gadki, nie?
Tutaj widzisz, Dominik cię nie zna, tak jak ja cię nie obserwował. I tak jak tutaj mówiłem, no nie jesteś po kontuzji, no jesteś po kontuzji, ale masz cały czas urwany triceps, nie naprawiałeś go, no nie?
Tak, nie naprawiałem, no.
Powiedz Dominikowi, przy czym urwałeś triceps? Bo to jest ciekawe, bo jesteś wyciskaczem, gdzie ten mięsień non stop pracuje, a urwałeś go przy...
Przy siadach.
To jest bardzo, to powiem ci, bardzo ciekawa historia, no nie? Ale ja wiesz co, ja to oglądałem gdzieś tam na YouTubie i wydaje mi się, że tam ktoś ci pomógł ten biceps zerwać, nie?
Wiesz, to nawet nie jest tak znany wypadek jak to, co wtedy koszula pękła, ale to jest inny temat.
Wypadek przy pracy.
To jest mało znane i dużo osób o tym nie wie. To był ogólnie czas, gdzie no miałem szczyt formy. Powiedzmy, że szykowałem się tam powyżej tych 400 kg w koszuli i to było naprawdę do zrobienia. Ale że miałem jeszcze powiedzmy tyle zapasu i coś tam się bawiłem w trójbój, to uznałem sobie, kurde, no wezmę dzień wcześniej, zrobię sobie jeszcze trójbój, no bo przecież co będę cały dzień siedział i się nudził, czekając na swój start, nie? No i zrobiłem sobie trójbój. Na rozgrzewce była sztanga 220 zwykła, olimpijka, a na pomoście już była ta 250 z Teksasa, ona to jest 25-kilowa i szeroka. Czyli z automatu, jeżeli na rozgrzewce masz inną sztangę, a inną na pomoście, no to też środek ciężkości ci się zmienia, tak?
Tak jest.
<laughs> I wiesz, zacząłem tańczyć z tą sztangą przy 300 kg, bo tam 290 zrobiłem w drugim, zaliczyłem i 300 kg, wiesz, wstaje i gdzieś mnie tam pociągnęło i krzyczę obsłudze, kiwam, że nie, żeby zabierali. No i obsługa nie zabiera tej sztangi, no to ja odruchowo mówię, zrzucam ją, no bo są taśmy tak no zabezpieczające, to zrzucam ją za plecy, nie? No i kiedy zacząłem zrzucać, to prawa strona obsługi nagle zajarzyła i zaczęła podnosić. No i ja zrzuciłem, prawa ręka mi została usztywniona taśmą, została i spadła ze sztangą i wyłamała mi to w łokciu, nie?
Czyli sztanga i obsługa założyła ci dźwignię na rękę.
Wiesz, nie zrobili tego specjalnie, wiadomo, że nie, nie?
No tak, oczywiście, wiadomo.
Po prostu można powiedzieć niekompetentna, no bo mieli działać od razu albo działać po obu stronach, a nie tylko po jednej, tak?
Wypadek przy pracy.
To jest już potem kwestia dobrania asekuracji, a nie raz na zawodach, chociaż teraz się to zmieniło, bo teraz na zawodach asekuracja pomostu jest bardzo dobrze dobrana, to jest dobrana asekuracja z zawodników, przy dużych ciężarach jest to z zawodników ciężkiej kategorii. Wtedy asekuracja była dobierana po prostu z jakichś tam chłopaczków ze wsi obok, co sobie chcieli zarobić 50 zł za dzień zawodów, nie? No takie były czasy, teraz się to dużo pozmieniało, choćby przez tę właśnie częstość kontuzji. No i tak się stało. No i no jak się domyślasz, no nie wyciskałem na drugi dzień.
Wiesz co, ja też widziałem kiedyś raz w życiu taką paskudną kontuzję. Asekurowałem Krzyśka przy wyciskach na klatkę.
Był to w sumie, jeżeli chodzi o Krzyśka, to niezbyt duży ciężar, bo było to 220 kilo. I Krzysiek był w pełni rozgrzany, no nie? I przy którymś powtórzeniu, przy którejś serii pękła Krzyśkowi tutaj kość po środku bicepsu, no nie? Na zdjęciu rentgenowskim było właśnie widać to miejsce, ta kość po prostu pękła. I powiem Ci, że przez moment nie wiedziałem, co się dzieje, bo wiesz, talerze ze sztangi zaczęły latać po podłodze, Krzysiek zaczął krzyczeć, ała, ała, ja na niego patrzę, wiesz, wstawiałem, że klata jest zerwana, no nie? Ale tu dochodzę, wiesz, doleciałem do niego, no nie, mówię, czy tam mu się nic nie stało, klata cała, bo wiesz, no zauważyłem, że klata cała, mówię, co ci jest?
No.
On mówi, przez, wiesz, w pierwszym momencie nie wiedział sam, co mu się w ogóle stało.
Ja sam nie wiedziałem.
Później, wiesz, jak już z tego szoku tak trochę się można powiedzieć ocknął, mówi, chyba mi tu coś mi triceps się urwał albo biceps. Ja mówię, biceps, triceps masz cały, no nie? No i później dopiero, wiesz, na sygnale do Warszawy, prześwietlenie i pęknięta kość.
Wiesz, tak, wiesz, po czym zobaczyłem, co się stało, bo ja spadłem z ławki, myślałem, że bark się rozerwał, no nie?
No.
I tak stoję, mówię, patrzę, ruszam barkiem, bark cały i próbowałem rękę do góry podnieść, nie? Tylko się dotąd podniosło. A to wisiało tak, wiesz. <laughs> I mówię, pakuję się w samochód i do Warszawy.
No.
Czyli już tych zerwań miałeś tak samo, nie?
Nie, no to dwa bicepsy, triceps, wiesz. A powiedz mi, Grzechu, tak z ciekawości, no nie, i nie wiem, może i dla widzów, czemu tego nie robiłeś później? Bo ja na przykład jak zerwałem triceps, 2 miesiące też się tam bujałem, nie znałem lekarzy, to tamto, ale zrobiłem i ta łapa naprawdę działa jak nowa.
Ja wtedy startowałem po 13-14 razy w roku, wiesz, o co chodzi? Było ciśnięcie przede wszystkim od ludzi, wiesz, żeby robić te 400 kg, żeby iść. Było też trochę głupotą z mojej strony, bo fajnie się, wiesz, nagrywało materiały, przykładowo czy na KFD nagrywaliśmy i tak dalej, ale materiały miały tym większą oglądalność, im większe ciężary zakładałeś. No i to był błąd, bo potrafiliśmy co 2 tygodnie wchodzić na 400 plus, nie?
No dokładnie.
Wiesz jak, i ja już po pewnym czasie naprawdę byłem tym, kurwa, zmęczony. Nie chciało mi się, no zacząłem żygać powoli tym sportem, ale mówię, jeszcze zrobię. No i akurat jak to wtedy dupło, to mówię sobie, dam sobie chwilę czasu teraz na to i będę miał odpoczynek i nikt mi nie powie, że nic kurwa nie robię, bo wszyscy wiedzą, że mam zerwany triceps, tak? Nie? No a potem jak już to chciałem robić, to gdzieś tam zapytałem, to ktoś mi wyskoczył jakieś koszta 30 tysięcy, ja mówię, Jezu, skąd teraz 3 dychy wziąć, wiesz jak, nie? I tak dalej. Tu potem samochód próbowałem sprzedać, w końcu się to jakoś nie nazbierało, to mówię sobie, zrobię to kiedyś tam, nie? Jak będzie jakiś tam lepszy czas, nie? No i tak już potem zostało, że tego nie zrobiłem.
To są koszty, to od razu ci powiem tobie i widzom, to są koszty w granicach dobra warszawska klinika około 9-10 tysięcy.
9-10 tysięcy? No kurwa widzisz, mi wtedy, no to mi powiedzieli zupełnie inaczej, naprawdę.
Tak, tak. Tak. Gdybyś wtedy się odezwał, czy do mnie, czy do Kielicha, bo ja Kielich też urwał triceps, ja Kielicha skierowałem do swoich lekarzy.
No rozjebałeś mnie teraz, naprawdę, przysięgam ci
No damy Ci namiary, no.
To
trzy
Nawet Cię umówimy na wizytę, nie ma problemu.
ja ci dam namiary.
dychy mi wtedy powiedzieli, ja wiesz,
Nie.
To ja nie wiem, kto ci powiedział, wiesz, kto ci to
9-10 tysięcy?
U Kopki.
nakierował i tak dalej. Ja robiłem to w Warszawie, w Carolina Medical Center, dałem chyba dokładnie, żeby tu nie skłamać, 8700.
No wiesz, 8700 to w każdej chwili możesz wyłożyć, a 3 dychy to...
Ale tam są, powiem ci, tam są tacy fachowcy.
Tak, ale to są magicy, nie? Także wiesz.
Tam są, powiem ci, tacy fachowcy, że po prostu naprawdę, tam
Zresztą widać, no, przecież ja po kontuzji wróciłem, dźwigałem później jeszcze rekord
Ale dobra, słuchajcie, to...
ludzie, oni składają ludzi, którzy się na części pierwsze rozlecieli, no nie?
Polski wydźwignąłem. Tak. Oni składają typowo sportowców.
Nawiązując do tego, wiesz, za te pieniądze możemy to nawet teraz robić. Ja mam rezonansy świeżo robione, bo niedawno robiłem rezonans.
No my ci ogarniemy bez problemu.
Także to nie ma problemu, to ja cię skontaktuję z lekarzem, wiesz, który tam ci pomoże to wszystko ogarnąć, no nie?
Kurwa. Gdzie taki ty, ja mam teraz mindfuck totalny, nie? No rozjebałeś mi łeb teraz totalnie.
To nie są koszty, wiesz, że...
Ja pytałem w dwóch tych i było od 18 do 30 tysięcy, nie?
No to ja ci mówię o cenach jeszcze w Warszawie, bo ja to robiłem swoją rękę w Warszawie,
No.
No ja teraz już nie wiem, czy poprowadzimy dalszy odcinek, bo ja mam taki mindfuck, że to jest w pale nie myśl.
2014-15 rok.
Naprawdę, przysięgam ci, takie kwoty, nie? Przecież ja miałem Infinity swoje sprzedawać wtedy, żeby to zrobić, ale mówię, kurwa, no.
No to Krzysiek ci jutro ogarnie, zadzwonisz do tego, do
To przecież to nie ma problemu.
Widzicie, co wynikło w trakcie tego odcinka?
kompleta i ogarnie.
Także co, może będzie znowu Road to 400? <laughs> Nie będzie, kurwa, nie.
Słuchaj, no wiesz, ja spotkałem chłopa, który ileś lat temu kiedyś na treningu urwał biceps.
Takich rzeczy nie będzie.
Tutaj mu się już ten biceps, bo to się obkurcza mięsień, tu mu się już kończył. I lekarze powiedzieli, że się podejmą go naprawy sportem, go na naciągnięcia.
Po długim czasie, no.
Tak. Także to wszystko można zoperować, to nie? To już w tym momencie medycyna tak poszła do przodu, tak są lekarze doszkoleni, magicy tacy, że
Ty wiesz, może chodzi o to, że może taka cena, bo to było bardzo z 4 lata temu, czy nie? No chyba nie, żeby się tak pozmieniało.
Odpuść teraz na chwilę i po prostu idź to, wiesz, zrób i będziesz miał z
dałem niedawno,
Ale ja teraz i tak nie trenuję, ja nie mam co odpuszczać, bo ja rekreacyjnie trenuję, wiesz.
głowy. Aha, rekreacyjnie.
Ja drążki, brzuch, wiesz, tak się bawię. Z wagonu.
Grzesiek, 2 lata temu Blazera Szwagier miał naprawiany biceps.
Tak.
Dałem też do tej kliniki adres, biceps kosztował chyba coś koło 7 tysięcy.
Ja cię pierdolę, to jest naprawdę dobre pieniądze.
No ale tam jest naprawdę, tam są, powiem ci, cudotwórcy, nie?
To jest naprawdę, dokładnie. 3 dychy to ja nie wiem, ja nie wiem, kto ci to
Cena z kosmosu.
Przez chwilę sobie myślałem, że wiesz, może że to było faktycznie parę lat temu i jeszcze może jakąś może świeżą metodę, ale kurde, no nie wiem.
powiedział. No. Ja nie wiem, może ktoś się dowiadywał o odcięciu komuś ręki i doszyciu ci drugiej.
Nie no idź zrób, no przecież to wiesz. Tak, do szyciu nowej.
<laughs>
Słuchaj, idź to zrób, będziesz miał z głowy. Głowę sobie
Dokładnie.
Tak, nie no, tak jak teraz mówisz, to tak.
odblokujesz, może wrócisz, wiesz, do ciężarów.
Ja teraz też działałem, bo przecież ja mam jednego chirurga, wysyłałem mu cały rezonans, miał się do mnie odezwać, bo miał pobrać mi ścięgno gdzieś tutaj stąd, przyczepić i tą głowę tego bicepsu naciągać. No ale to też było spory czas temu i on się nie odzywa. Gdzieś się tam kiedyś odezwał, że musi to, wiesz, przegadać z innymi lekarzami, czy to będzie tyle wytrzymałe, że mógł znowu wyciskać, no i od tego czasu się też nie odzywał. Ale nie, dobra, to nie ma o czym gadać, nie musicie mówić, spoko, jak jest, to naprawdę działajmy. Nie ma problemu, to nawet teraz. I cieszę się, że zaczęliśmy w ogóle ten temat, bo dla mnie to jest, kurwa, no...
To będziemy działać, to słuchaj. Wyjdziemy, jak skończymy odcinek, wyjdziemy poza kamerą i ja zadzwonię w jedno miejsce, no.
Dla mnie to jest spoko.
Bo ja ostatnio mojego kumpla ratowałem, tak samo poskładali mu nogę, nie?
Tak.
No.
No, nasz kolega miał taki poważny wypadek na motorze.
Na motocrossie.
Powiem ci, noga, okazało się, że po roku jakieś, co tam było, bakterie, tak?
Znaczy on miał wypadek, wchodził w zakręt. Noga omsknęła mu się z podnóżka. Na zakręcie uderzył momentalnie prostą nogą w ziemię i kość piszczelowa przebiła kolano, wpadła w udo.
Kolano.
I jak mu poskładali w państwowym szpitalu, jak go poskładali, to wdało się w te blachy, w to wszystko zakażenie jakieś.
I leczyli go tak, że krótsza noga,
On nie mógł tej nogi zgiąć i też pomogłem mu ogarnąć takich lekarzy, że dzisiaj chłopak chodzi.
że już chodzi. Że już chodzi. A był tam w Warszawie, nie?
A gdyby trafił od razu do nich, to dzisiaj już dawno by biegał.
No.
No, a tak naprawdę z tymi, bo on jakiś tam stan zapalny ciężki, no nie, jakieś bakterie w tym kolanie mu się zbierały i tak dalej, to powiem Ci szczerze, że jakby to było nieprawidłowo leczone, a cały czas zaniedbane tak jak wcześniej, to może jeszcze jakaś sepsa by się wdała czy coś by było.
Tak, tam jeszcze.
Dobra, ale nie miałeś nieraz tak, że wiesz, coś zerwałeś, coś naderwałeś i nie byłeś do końca pewien, co to jest i czekałeś po prostu, aż samo po prostu przestanie boleć?
To właśnie tak miałem, wiesz co, tak miałem, sorry, że ci przerwę, Grzesiek, tak miałem z tym tricepsem.
Bo...
Bo zerwałem ten triceps pół jak bania, tu siniak to był taki.
No. Miałem to samo, dokładnie. I tu wisiał worek z krwią, kurwa. No.
Tak, dokładnie miałem ściągany ten płyn z kaletki miałem ściągany i tak dalej, i tak dalej. No i wiesz, po pewnym czasie to się zabliźniło, no nie? To się zabliźniło i kurczę, no ja poszedłem na siłownię i ja wycisnąłem jeszcze 200 kilo z tym zerwanym tricepsem, ale to się okazało, że to wszystko wyciskałem na bliznach, że to się blizny połączyły. I u mnie to się też zrobiło z czystego przypadku, poznałem tych lekarzy. Leciałem na zawody.
Przerwimy. Ja go wyłączę.
Dobra.
Fajny dzwonek w telefonie.
I słuchaj, i powiem ci, że leciałem z tym urwanym tricepsem na Arnolda do Rio.
No.
I leciałem razem, traf chciał, że leciałem razem z Robertem Piotrkowiczem. I Robert też był po operacji tricepsa, też mówił, że składali go w tej klinice, też mówił, że go zrobili tak, że po 2 tygodniach od złożenia tricepsa był na Mister Olympii. I tam trafiłem do tej kliniki, naprawili mnie i powiem Ci, że już Ci powiem, naprawiali mnie 13 maja miałem operację, a 25 lipca byłem na zawodach. Bo pamiętam, swoje imieniny wystartowałem na zawodach.
No ja z tym też startowałem. Ja wtedy w Monstera startowałem w koszuli, to robiłem 340, 350 z tą ręką.
Jak polecisz triceps na ten, naprawiać, to zapraszamy Cię od razu na imprezę do nas na powrocie, bo to niedaleko.
No ale tak jak ty mówisz, 200 jeszcze robiłeś, ja też 350 robiłem.
Tak.
200 raf też z tym zrobiłem, ale zawsze był ten dyskomfort tego dopychania, wiesz jak.
Dopychania i ja widziałem, bo ja tam obserwowałem was, że jak ty wyciskałeś tą urwaną rękę, ta ręka ci zostawała. Ona zostawała, ona wolniej szła, ona zostawała, ją trzeba było dopchnąć tak już plecami, nie?
Wolniej szła na pewno, tak, tak. Znaczy, wiesz jak ja ją dopycham, dokładnie, idę barkiem i wtedy, jako tako, że tu dopycham tym barkiem, to ten dostaje w dupę totalnie, nie?
No. Tak, bo tak jest.
Zawsze ta druga jednostka, no ale
I jeszcze weź pod uwagę to, że jak tam ten triceps jest zerwany, to nadrabiasz tym. I ten dostaje po dupie.
no niekoniecznie tym, nadrabiasz, wiesz, tu jakąś jednostką motoryczną, żeby to dopchać czy się przechylić, nie?
No dokładnie, no.
U mnie najczęściej właśnie dostaję biceps jako stabilizator i ten naramienny, ale dlaczego zapytałem właśnie o to, czy tak miałeś? Bo ja tak miałem wtedy, co mi pękła ta koszula na 380, nie? No to
No właśnie, opowiedz mi tą historię, bo jestem ciekawy, no.
był czas, gdzie ja w koszuli, wiesz, 380 robiłem na 2-3 ruchy.
Nie? Ale koszulę miałem wtedy ze Stanów i jakieś tam, to były, naprawdę mieliśmy robić podejścia pod 420, więc 380 nawet nie brałem asekuracji. Nie? I daję 380 i schodzę sobie z tą sztangą i ona po prostu strzeliła ta koszula. Więc asekuracji nie było. Ja jedyne co miałem zakodowane, jak leci sztanga, muszę wypuścić powietrze całkowicie. No bo jak cię
Czy miałeś 3,8 w rękach, po prostu 3,8 miałeś w rękach?
No tak, no robiłem sobie serię, nie? No i wiesz, miałem zakodowane tylko tyle, żeby wypuścić powietrze. No bo jak utrzymujesz powietrze w przeponie, przy tym jak się taki ciężar uderza, no to masz pewne, że cię rozdupi od środka, nie? To jest... No robi się takie ciśnienie w środku, że no płuca mogą ci, wiesz, krew lecieć i tak dalej, więc ja wiesz, wypuściłem powietrze, żeby ona miękko we mnie weszła, nie?
Aha.
<laughs> I ona we mnie, wiesz, miękko weszła, ja utrzymałem tylko łokcie, żeby jakoś ją zamortyzować, no i pojechałem do szpitala na SOR, nie? Pojechałem na SOR do szpitala, oni mi tam pobadali, mówi, że tutaj żebro złamane, mostek, że złamany i że mam zawał, nie?
Jak zawał?
Jak zawał?
<laughs> No bo robiła mi z krwi jakieś te i wszystkie to były podniesione i świadczyło o tym, że mam zawał serca, nie?
Ale faktycznie był ten zawał, czy to przy...
Nie, ja tego nie czułem nic. Tak mi powiedziała, wiesz? Miałem tam potem przez pierwsze 2 dni miałem takie jakieś, wiesz, kołatania i jakieś zawroty, więc skojarzyłem to z tym, ale ja musiałem wtedy akurat zamknąć siłownię, więc nie zostałem, <laughs> choć pojechałem, nic się złego nie stało.
Mhm.
Natomiast dążę do tego, że też miałem tak, że wierzyłem w to, że to się samo zaleczy, więc ja wtedy z tym złamanym mostkiem wyciskałem normalnie, tylko dlatego, że mostek miałem tak, a nie tak, bo tak bym nie mógł, bo by się otwierał.
No.
No tak.
Aha.
Ale ja wyciskałem i ja, wiesz, tydzień, 2 tygodnie potem normalnie jeszcze startowałem. Miałem zerwaną klatkę, nie było problemów żadnych.
A przy oddychaniu?
Nie było problemów, więc startowałem. No i też miałem trochę podejście z tym tricepsem takie, że gdzieś się to zagoi, ja sobie odpocznę, wiesz jak. No a potem już gdzieś chyba nauczyłem się z tym wyciskać, więc zacząłem to olewać i...
Czyli 380 kilo automatycznie jak ta koszula pękła, to jest tak, jakbyś tej koszuli
No.
To spadło.
na sobie nie miał.
To spadło.
Znaczy wiesz, gdybyś się tego spodziewał, to zdążyłbyś ją zamortyzować i zwolnić.
No spadło. A to jest sekunda i jest bach.
Ale ty się tego nie spodziewasz. Nawet asekuracja, jak to dupnie, to nie złapie tego na raz, nie? Nie dadzą rady od razu tego utrzymać, bo to jest jednak duży ciężar, który spada. A nie brałem asekuracji, bo tak jak mówię, myśmy wtedy robili w tej podwójnej, no kurde, no 420 miało tam mieć wtedy.
400 kilo. Jak to zrzuciłeś? Koła zaczęły spadać prawo, lewo, tak?
Jak wrzuciłem? Nie, bo miałem zapięte, zaciśnięte.
O, jeszcze lepiej.
Nic, utrzymałem ją na sobie bez oddechu, tak mu wypuściłem powietrze i poczekałem, aż dobiegną, nie?
Ojej, a jakby nikogo nie było? Były te raki po bokach?
No był, nie.
No jakby właśnie, jakby nikogo nie było?
Ja pierdolę.
Nie, obniżyłem, nie podniosłem ich, były nisko.
No jakby nikogo nie było?
No to musiałbym turlać po jajach <laughs> chyba.
No stulać by zrobił.
Ale no, turlałem kiedyś ponad 200, ale tego...
Dla dużo
Albo przeważyć i
na YouTubie jest... Ale na YouTubie jest dużo tych magików, no nie? Co sami sobie nagrywają, sami są na siłowni, wiesz, ma siły na 100 kilo, założy 140, jest...
No.
Nikogo nie ma, nie?
Ale wiesz, ale ja ci powiem, jestem w szoku, no bo pęknięcie, ja się spodziewałem pęknięcia, ale że zawał jeszcze.
A ona tak mi powiedziała, ona z krwi jakoś tam z tych czynników.
Są te, ja wiem, ja, no wiem nawet jak się to nazywa, no kurde, musiałbym sobie przypomnieć. No jest taki no, składnik krwi, no, który świadczy o tym, że jest...
No i ona mi powiedziała, pan ma zawał. Ja mówię, że nie mam zawału. No pan ma zawał i żeby pan został. Ja mówię, że ja muszę jechać zamknąć siłownię, nie?
No ale, dobra, no ale no, zawał to jeszcze ci na, wiesz, na echo może wyjść, na EKG.
Nie, ja chciałem, żeby sprawdzili, co mam połamane, co zerwane i żeby jechać, wiesz? Bo w sensie, bo nie czułem się źle, o to chodzi, bo gdybym się czuł źle, to bym naprawdę, wiesz, dłużej, no.
Ja myślę, że tam zawałów żadnego nie było.
No tak mi powiedziała, że z jakichś tam właśnie czynników wynika, że jest zawał, nie?
A na medycynie się znam.
No. Ale no, to tak widzisz, no była dosyć poważna kontuzja, tutaj to żebro, a mogłem wyciskać, więc tak samo miałem z tym tricepsem. No jest kontuzja, dobra, ale mogę wyciskać, może się samo zagoi.
A miałeś jakieś wymioty, poty?
Nie.
Bark się nie rwał, bolał? No to nie ma zawału.
Nie, żebro jedynie to złamane.
No zawał też nieraz jest bezobjawowo, nie? Ale...
Miałem to żebro złamane bolało, no i ten mostek, ale ten mostek to mi brał, kiedy... Czasami masz tak, że normalnie oddychasz, ale nieraz jest tak, że musisz zrobić taki głębszy ten oddech wziąć. No to przy nim to Jezu, to mnie tu napierdalało wszystko, nie?
Mhm.
Przy tym takim głębszym oddechu, to było niesamowite.
Ty, no powiem ci, no nie każdemu codziennie spada 400 kilo na klatę, czy na brzuch, nie? No to jest, wiesz.
No ale to wiesz, no...
Tam było sporo farta, no i tego doświadczenia z ciężarem, że faktycznie, wiesz, mówię, za wszelką cenę utrzymać te łokcie pod sztangą i pozbyć się tego powietrza z klaty, pozbyć się tego powietrza, nie?
Słuchaj, no a przecież no co będziemy się oszukiwać, no sport i wielkie ciężary, no to też, wiesz, rodzą niesamowite kontuzje, no zobacz teraz na przykład Colemana.
No nie.
Jean-Pierre Fuchs, stary kulturysta, ty to będziesz pewnie
Pękły kolana.
No.
znał, młode pokolenie pewnie nie zna, no nie, przy przysiadzie nogi się złożyło,
Pękły kolana.
Tak.
pękły kolana, nie, czworogłowy, wiesz, poszły.
A co najciekawsze, to był przysiad tylko ze sztangą pod zdjęcie. Oni byli na sesji zdjęciowej.
Tak, na sesji zdjęciowej. No może nieźle rozgrzany był, nie?
No ale Coleman, widzisz, Coleman to teraz to trzyma, to jest...
No ale tobie też, no generalnie przy 220 pękła kość w ręku, tak?
No tak.
Słuchajcie, no ja zerwałem triceps przy przysiadzie, więc o czym my mówimy, <laughs> kurwa.
No przy przysiadzie, no właśnie.
Dokładnie.
Ja nie zerwałem nigdy nic, bo nie jestem zawodowym sportowcem.
I dlatego ty teraz będziesz zawodnikiem, a my będziemy odpoczywać.
Tak. No, nie, ja powiem Ci, ja szczerze, na przykład ja uwielbiam wyciskanie na klatkę, na płaskiej ławce i mam nadzieję, że za chwilę się umówimy na jakiś trening i po prostu pokażesz mi technikę, bo ja wyciskam bez techniki.
<laughs>
Nam zostało siłowanie na rękę, żeby Tomka jeszcze poruszać.
Tak, tak.
Tak, o właśnie, dokładnie, możemy na rękę się posiłować.
Zrobimy jakieś tam podstawy, gdzieś mamy omówione, resztę będziemy zeszlifować.
Ale jak powiem Ci, jakbyś chciał mnie przygotować pod, wiesz, pod start, nie wiem, w zawodach wyciskania jakichś weteranów, bo ja już jestem
A umiesz się trzymać planu? <laughs>
weteranem, tak. Jeżeli chodzi o wyciskanie, to tak, bo ja uwielbiam robić tą, wiesz, tą ławkę, nie?
Bo wiesz, ja miałem z tym problem zawsze, żeby trzymać się, nawet jak sobie sam napisałem, ja miałem problem z tym, żeby trzymać się tego planu, nie?
Nie, ja lubię ławkę robić.
Ja...
No ale to wiesz, to on mówi, lubi ławkę, ale to do ławki trzeba dołożyć drążek, trzeba dołożyć to, tamto, sramto, no a tu wiesz, no.
No wiem, no plecy, no trzeba trenować, nie?
Tempo, stosować się do tempa, do jakiejś wyższej objętości. To jest nudny trening. Nieraz te wszystkie jednostki motoryczne, które są pomocnicze przy maksymalizacji boju, to jest nudny trening. To jest rehab nieraz, to jest po prostu te aktywacje wszystkie, to jest...
No ja wiem.
To człowiek...
Najlepiej to przyjść, założyć na sztangę, wu!
Tak! I człowiek jak jest na to nauczony, to on chce kurwa ciężar, a nie balet robić na tym, nie? A to nieraz trzeba.
Tak, a ten balet to jest droga do sukcesu, nie? Do większych ciężarów, nie?
Ja chodziłem na jogę, nie? Przy szczycie formy, nie?
Poważnie?
Żeby się rozciągać.
Naprawdę. Chodziłem na jogę, żeby odcinek piersiowy.
No, my na jodze byliśmy raz w Chorwacji, pamiętasz?
Tak, tak.
Jak żeś krzyczał?
No, po jodze byłem...
<laughs> Jak się dociskała ta baba.
Pojogowany byłem tydzień. <laughs> Tak.
A to ja, widzisz, Ja pierwsze parę treningów to przecież ja tak spocony wychodziłem po godzinie, że ja mówię, kurwa, się nigdy nie zmęczyłem, nie?
No ale pomogło? Pomogło, nie?
No chodziłem parę miesięcy, nie? I naprawdę, ja robiłem mostek ze stania do tyłu, nie?
Czyli ty też miałeś tą szajbę na to wyciskanie, co?
No, robiłem mostek, naprawdę. Jak stawałem tak, byłem w stanie ci mostek do tyłu zrobić przy wadze 120 kg, 115.
No to nieźle, jak na kloca to nieźle.
Fajnie, fajnie. No a potem się zaczęły właśnie, jak ten triceps zerwałem, to takie właśnie te drążki, zajawka na te drążki. No przy wadze 110 kg robiłem 10 muscle-upów w ciągu.
Dobra, z racji tego, że jesteśmy tutaj u Grześka, mamy tu gadu-gadu, a myśmy tu przed przyjazdem do ciebie słyszeli, że to jakaś tradycja jest, że ktoś zawsze musi...
Jest tradycja. Każdy nowy musi, nie, już nie mówię setę, bo nie będziecie w stanie wrócić, chociaż wy nie prowadzicie. To są ekologiczne, wiecie o co chodzi, więc słomki plastikowe, żółwie umierają, wiesz jak, dlatego tutaj u nas jest karton.
Dziękuję.
Poprosimy naszą wodziankę.
<laughs> Niezła wodzianka ci powiem.
No wiesz, każdy ma swoją wodziankę.
Ile volt?
Dużo, dużo.
No poczujesz.
Mierzone na 90 było.
O, no świetnie, pasuje. <laughs> Setka i do Pierzynowa.
Na wdechu, rozumiecie wszystko jak to działa.
Dobra. Ty, trochę dużo mam.
Na wdechu? Nie, nie przesadzaj, nie wariuj. Dobra.
Dobra. No na wdechu, na wdechu.
Pokaż.
Ojej!
Masz mniej ode mnie.
Słuchajcie, jeszcze zanim powiem, Tomka Sararę kojarzycie, nie?
No, no. Kogo?
Tomka Sararę.
No.
Tak.
No to Tomek Sarara jak u mnie był, jak pierdolnął 50 tego, tak przez pierwsze 5 minut zaczął się ślinić i myślałem, że słowa nie powie.
Kickboxera.
<laughs> Naprawdę. Także enjoy.
Nie popali bebechów?
Nie, nie, naprawdę. Jest dobrze przepalony, zobaczysz.
Krzysiek, za to, że ty zawsze możesz więcej wypić, spróbuj pierwszy.
Tak, tak.
<laughs>
A do popijać czy nie?
Mogę wam zrobić jakąś popitę.
Nie, to ja bym poprosił, bo jak to ma mi
Jasne.
Ja do popicia poproszę.
oko na podłogę ma mi wylecieć, to wiesz.
Mówi tak, żeby się nic nie stało, bo ja się boję tego napić.
Ty, ja sobie wezmę. Ja wiem, jak to zrobię. Ja sobie dosypę tej osi trochę, drinka sobie takiego trochę zrobię.
Nie, co ty tu?
Nie, no co ty będziesz tu... Dawaj mi tu.
No nie, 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 a jak mi się zapalę?
Ja mam nadzieję, że to się nagrywa, jak on próbuje oszukiwać.
Nie, ja nie chcę oszukiwać.
Oszukuję.
Oszukuje.
<laughs>
Słuchaj, no nie musicie całego walić, no weź sobie życzka, no. Wdech był wzięty? Patrz, nic nie wziął.
Nie chcesz popić?
Ja kurwa,
Nie.
Prawda?
Tak. Takie... Ja mogę przy tym posiedzieć jeszcze.
Wiesz co, powietrza nie mogę złapać, bo miałem to w gębie.
Ja mogę tu jeszcze posiedzieć.
Pokaż to.
<laughs> No ale weź to pierdol. No co ty?
Poczekaj.
A, jak to sprofanował!
Nie, kurwa.
Jak to sprofanował, nie?
O!
Ale co? Na drugą nogę trzeba. U nas jest tradycja, że trzeba na drugą nogę. Ale chcesz na drugą nogę?
<laughs> Tradycji stało się zadość, chłopaki się poczęstowali, Dominik mówi, że nigdy nic mocniejszego nie pił. Krzysiek mówi, że napiłby się jeszcze, także ja to bardzo szanuję. A tymczasem kończymy odcinek. Jeżeli macie jakieś fajne tematy, o których chcielibyście posłuchać od nas, konkretnie trzech, takim, no powiedzmy w tym samym gronie, żebyśmy wam poopowiadali, to możecie śmiało zadawać w komentarzach. A tymczasem subskrybujcie kanał, lajkujcie i na razisko.
Słuchajcie, wasze zdrowie, jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam.
Bo mojego szkoda.
Tą tradycję przenoszę z kanału Strong Ekipa, na którym też dla Was z Krzysztofem jesteśmy.
<laughs>
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy za uwagę. Wszystkiego najlepszego.
Tak jest. Trzymajcie się, a ja pykam za wasze zdrowie na drugą nogę.
Tu już jest grubo, nie?
No. Ty pierdolisz, człowieku, ty kurwa, masz taka siekiera, że chuj, ty. Ja usta zbliżyłem i zrobiłem błąd.